Cukrzyca. URHR. Start. pH choroby. Cukrzyca. W trzustce produkowana jest insulina, za jej wytwarzanie odpowiedzialne są komórki beta. Insulina w organizmie wspomaga przemianę węglowodanów, białek i tłuszczów, ułatwia także przenikanie glukozy z krwi bezpośrednio do komórek. Cukrzyca jest spowodowana brakiem możliwości przenikania glukozy przez ścianki komórek organizmu. Może to być spowodowane brakiem insuliny, mamy wtedy cukrzycę typu I, lub też z powodu problemów spowodowanych zmianami w błonie komórkowej, wtedy jest to cukrzyca typu 2. W obu przypadkach komórki nie otrzymują glukozy, która jest niezbędna do właściwej pracy naszego organizmu. Natomiast glukoza w tym przypadku akumuluje się we krwi, powodując nadmierny wzrost stężenia. Gdy jest jej już zbyt dużo, nerki usuwają ją z moczem, a organizm traci płyny. Taka osoba będzie odczuwać wtedy bardzo duże pragnienie. Jak już wspomnieliśmy wcześniej, istnieją dwa rodzaje cukrzycy, typu I i typu 2. Cukrzyca typu I ma miejsce wtedy, gdy trzustka nie wytwarza lub wytwarza w bardzo małej ilości insulinę. Mówi się wtedy o tak zwanej cukrzycy insulinozależnej. Cukrzyca tego rodzaju jest od urodzenia lub też może się zaczynać rozwijać w młodym wieku. Jeśli w organizmie nie ma problemów z produkcją insuliny, ale z pewnych przyczyn nie wykonuje ona swojego zadania, mówi się wtedy o cukrzycy typu 2, czyli cukrzycy insulinoniezależnej. Obecna konwencjonalna zachodnia medycyna jak na razie nie znalazła antidotum na cukrzycę. Zgodnie z jej wytycznymi chorzy na cukrzycę muszą utrzymywać odpowiednie poziomy glukozy we krwi za pomocą leków i co najistotniejsze jest to terapia dożywotnia. W Niemczech, a przede wszystkim w Japonii zastosowanie alkalicznej wody zjonizowanej w terapii cukrzycy cieszy się olbrzymim zainteresowaniem i bardzo dobrymi rezultatami. Japoński naukowiec Keijiro Kuwabara przeprowadził wiele badań z pacjentami chorymi na cukrzycę, którym podawano alkaliczną wodę zjonizowaną. Rezultaty tych badań potwierdziły niezwykłą jej skuteczność. Kuwabara opisał to w postaci metody leczenia cukrzycy wodą alkaliczną. Oto główne tezy płynące z jego badań. Sok trzustkowy jest jednym z najbardziej zasadowych płynów znajdujących się w ludzkim organizmie. pH soku trzustkowego wynosi 8,8. Aby trzustka pracowała prawidłowo, musi się znajdować w organizmie odpowiednia ilość minerałów alkalicznych, a przede wszystkim jonów wapnia. Gdy zakwasza się organizm, a kwaśne pozostałości gromadzą się wokół trzustki, zmniejsza się skuteczność jej funkcjonowania. Organizm neutralizuje pozostałości kwaśne substancjami alkalicznymi, głównie wapniem. Powstaje wtedy niedobór wapnia, co wpływa na zmniejszenie wydzielania insuliny. Hamuje to z kolei przedostawanie się glukozy do komórek.
Nadwyżka glukozy odkłada się we krwi, wiążąc się z hemoglobiną. Powstaje związek glukozy i hemoglobiny, białka, nazywany hemoglobiną glikowaną. Wiemy też, że zakwaszenie powoduje znacznie większą gęstość krwi organizmu. Ma to znaczący wpływ na pozbywanie się z krwi wszystkich niekorzystnych związków. Wszystkie one, gromadząc się w naczyniach krwionośnych, powodują zatykanie naczyń włosowatych. Tym samym rozpoczynają się procesy miażdżycowe. Ze względu na to zmniejszają się przekroje naczyń krwionośnych. Układ krążenia staje się mniej wydolny, przez co tkanki nie otrzymują składników odżywczych i rozwijają się wtedy wywołane cukrzycą powikłania dotyczące innych narządów. Oddziaływanie alkalicznej wody zjonizowanej. Otrzymane z alkaliczną wodą zjonizowaną jony wapnia zobojętniają kwaśne osady wokół trzustki, a tym samym wprowadzają alkaliczne środowisko pracy trzustki i hamują powstawanie związków glukozy z białkami. Oddziaływanie przeciwutleniające alkalicznej wody zjonizowanej ochrania również komórki beta w trzustce przed negatywnymi skutkami działania wolnych rodników. Tym samym poprawia się efektywność produkowania insuliny. Niemiecka naukowiec Lina Aschbach analizowała wpływ alkalicznej wody zjonizowanej, w której dodatkowo były wprowadzone mikroskładniki, na zaawansowanie cukrzycy u pacjentów. Badania kliniczne wykazały, iż po piciu wody alkalicznej przez okres 4 tygodni wskaźniki opisujące stan pacjentów, takie jak stężenie glukozy we krwi, hemoglobina, zużycie insuliny, stężenie hemoglobiny glikowanej poprawiły się i utrzymywały się nawet w ciągu 5 miesięcy po zakończeniu picia wody alkalicznej. Wyniki te zostały przedstawione na wykresach poniżej. Leczenie pacjentów z cukrzycą typu 2 alkaliczną wodą i lekami konwencjonalnymi. Stężenie hemoglobiny glikowanej. Leczenie pacjentów z cukrzycą typu 2 alkaliczną wodą i lekami konwencjonalnymi. Stężenie glukozy. Jak obrazują to wykresy, u pacjentów z cukrzycą drugiego typu stężenie hemoglobiny glikowanej zmniejszyło się o 1,52%, stężenie glukozy we krwi prawie o 20%, a zapotrzebowanie na insulinę średnio o 60%. Prawie takie same rezultaty uzyskano w terapii u pacjentów z cukrzycą pierwszego typu. Jedna z hipotez tłumaczących zmniejszenie zapotrzebowania na insulinę wskazuje, że część komórek beta może być w organizmie nieaktywna i jest w tzw. stanie uśpienia. Gdy pijemy alkaliczną wodę zjonizowaną, ujemny jej potencjał pobudza nieaktywne do tej pory komórki beta do zwiększonej produkcji insuliny. Z wiekiem efektywność trzustki jest coraz mniejsza, głównie za sprawą odkładających się wokół niej związków kwaśnych. Gdy organizm jest odpowiednio nawodniony wodą alkaliczną, która na bieżąco rozpuszcza i wymywa związki kwaśne, cukrzycy można uniknąć i w wieku 70 lub 80 lat lub w ogóle jej pozbyć. Poznaj opinie innych osób, które pijąc wodę alkaliczną uzyskały poprawę stanu zdrowia. Kliknij tutaj.
Jeżeli potrzebujesz więcej informacji lub masz pytania, możesz się z nami skontaktować. Chętnie odpowiemy na Twoje pytania. Zapraszamy Cię także do podzielenia się informacjami, jeżeli masz już doświadczenie w użytkowaniu alkalicznej wody zjonizowanej. Możesz skorzystać z poniższego formularza kontaktowego lub zadzwonić do nas. W zakładce sklep możesz zapoznać się z ofertą jonizatorów wody. Możesz tam nabyć domowy jonizator do wytwarzania wody alkalicznej i samemu w warunkach domowych wytwarzać sobie tę wodę. Formularz kontaktowy. Imię i nazwisko gwiazdka. E-mail gwiazdka. Telefon. Wiadomość gwiazdka. Wyślij wiadomość wyczyść.